Cześć, nazywam się Natalia Pięta i dzisiaj Wam pokażę, jak stworzyć zadanie na komputerze w Ticku. Po pierwsze wchodzimy na stronę Ticku, następnie klikam Zaloguj się. Jestem od razu zalogowana, dlatego że od ostatniego razu, kiedy korzystałam z Ticku, nie wyłączałam tej przeglądarki. Dlatego mogę już nacisnąć Dodaj nowe zadanie. Daję mu tytuł, owoce, ćwiczenia. Akurat w moim przypadku to jest język angielski, jeśli chodzi o przedmiot, ale można oczywiście z Ticku korzystać do dowolnego przedmiotu. Klasa trzecia C, szkoła podstawowa numer 1. Jeśli uczycie w wielu szkołach, to dosyć ważne jest, żeby sobie zaznaczyć, z której to jest szkoły. Uczniów w klasie mam 15. I teraz pora już dodać właściwe zadania. One są w plikach JPG lub PNG. Jeśli macie zadania w PDF-ie, skorzystajcie z tej opcji PDF Converter. O tym, jak to zrobić, nagram osobny filmik. Natomiast ja mam zdjęcia, więc sobie dodam. Dodam sobie jedno ćwiczenie z owockami i drugie takie na zakreślanie. Zdjęcia się dodały, dodaję zadanie. W prawym górnym rogu widzę, że pomyślnie dodano nowe zadanie. Mogę podejrzeć te materiały, które dodałam. Z prawej strony tutaj mogę sobie przekliknąć do kolejnego zdjęcia. Oba zdjęcia się zgadzają. W prawym górnym rogu zamykam galerię. Patrzę jeszcze, czy rzeczywiście 15 uczniów się dodało. Tak. I teraz bardzo, bardzo ważna rzecz. Moi uczniowie nie dostali automatycznie powiadomienia o zadaniu. Muszę dopiero skopiować tutaj ten link i wysłać im go przez maila, przez e-dziennik albo przez dowolny komunikator Zoom, Teams, Google Meet, Skype, Messenger, WhatsApp. Możecie użyć dowolnego komunikatora, żeby wysłać ten link. Jak wyślecie link, dzieci mogą już nad tym pracować. To wszystko. Dzięki.